Długa przerwa do ostatniego Air Show w Radomiu, ale myślę, że warto było czekać. Bardzo intensywny dzień. Myślę, że pełen atrakcji. Sądzę, że każdy znalazł coś dla siebie. Ja osobiście nie jestem wielkim fanem grup akrobacyjnych, więc skupiałem się na występach solowych. Tych było całe mnóstwo. Sądzę, że bardzo ciekawym doświadczeniem było porównanie różnych szkół pilotażu pokazowego na samolotach F szesnaście. Mogliśmy obserwować Greka, mogliśmy obserwować oczywiście naszego Slaba z Tiger Demo Team kontra szkołę, nazwijmy to belgijską i dawniej holenderską. Zupełnie inny styl latania, każdy woli, każdy, każdy jest w stanie wybrać swój. Myślę, że bardzo interesujące doświadczenie pod tym względem. Jesteśmy świeżo po pokazie Slaba już o zachodzie słońca z pięknym dedication passem, czyli takim finalnym zaprezentowaniem się publiczności. Myślę, że wyszło to bardzo fajnie. Troszkę niedoceniany zwykle, a w moim przekonaniu bardzo interesujący występ naszego bratanka z Czech na Gripenie. Gripen samolot właściwie trochę niepozorny, a uważam, że w powietrzu pokazujący taki trochę pazur, plus flary, bardzo fajne manewry, interesujący z pewnością pokaz. Trochę serce moje podpowiada mi, że muszę wymienić i muszę wspomnieć o samolotach transportowych. Bardzo się cieszę, że po latach pojawiły się na Airshow w takim pokazie dynamicznym. Tutaj muszę oczywiście wymienić Casę C dwa dziewięć pięć M, która zaprezentowała no, jeden z moich, mogę powiedzieć, ulubionych manewrów, bardzo efektowny, czyli lądowanie tak zwane sarajewskie. Kto nie widział, ten koniecznie musi zobaczyć. Uważam, że szło to niesamowicie efektownie. Tak samo High Alpha Pass, czy takie przejście na wysoki kontakt z, z, z wysuniętym podwoziem, z otwartą rampą. Sądzę, że efektowny pokaz samolotu, którego byśmy o to nie podejrzewali. Ja mieszkam w Krakowie, więc mogę to czasami widać, czasami obserwować niemal na co dzień, więc wiedziałem, co ten samolot potrafi, ale uważam, że dla widzów było to, było to zaskoczenie. Podsumowując, myślę, że pierwszy dzień wyjątkowo udany. Sądzę, że drugi będzie nie mniej udany. Zazdroszczę tym, którzy, którzy będą mogli to wszystko zobaczyć raz jeszcze.